Kochani, nadeszła wiekopomna chwila. Najpierw zaczniemy tutaj. O! Słuchajcie, właśnie takie, o takie mi chodzi. Takiej wielkości. Mm-hmm. Pierwsze mamy. Zobaczymy, co tutaj. Mam. Jest tylko dosyć daleko. Muszę tu wejść. O tak. Jest. Jest. A więc mamy cztery. Wezmę sobie jeszcze cebulkę. Tak, wezmę cebulkę. Zrobię sobie porządne śniadanko. Słuchajcie, małych jest dużo, czyli powinno być jutro więcej do zebrania. Jutro więcej. O, mam już piąty. No i jeszcze tu jeden. I szósty. Tam, tara, tam. To tyle mam z tej grządki. Ale jeszcze Wam opowiem. Zobaczcie, ładnie wyglądają, prawda? Mnóstwo takich malutkich, drobnych jest. Bardzo dużo. I ładnie tutaj te liście wyglądają. Pięknie się to rozrosło. Spójrzcie, jak ładnie. Moje pomidorki w szklarni pięknie się sprawują. I powiem Wam tak, że dwa, dwa pomidorki o takiej zmienionej barwie już zerwałam do domu, bo nie wytrzymałam. I one bardzo szybko dojrzały w przeciągu dwóch dni. Są bardzo ładne. Czy u Was też tak późno dojrzewają?
Kwiatów jest mnóstwo. To jest rodzaj dziwny. Nie chorują, ale taka, takie pomarszczone bardzo. No. To tyle o moich pomidorkach w szklarni. Zaraz sobie wezmę sałatkę. To już całkiem tak. Zrobimy sobie na śniadanko. A tak wyglądają moje pomidorki na zewnątrz. Słuchajcie, ani jeden pomidorek nie zmienia jeszcze koloru. Wszystkie są bardzo zielone. No nic, czekam. Ale zdrowiutkie. Bardzo ładnie wyglądają. Idziemy do ogórków. No i tutaj wygląda to tak. Matko jedyna. Jak myśmy tego mogli nie zauważyć? Jaki wielkolud. Cieszę się bardzo. Spójrzcie, spójrzcie. Jaki wielkolud. Cieszę się bardzo, tylko że takich akurat przegapiłam sprawę. Wczoraj się tu kręciłam i nie widziałam. Nie tylko wczoraj. Wiecie, jak to jest. Dzień w dzień po trzy razy. Albo i cztery. O, jest jeszcze jeden fajny. Spójrzcie. No. A wiecie, co się wydarzyło u mnie? Szpak zjadł mi moje porzeczki. Miałam na jednym krzaczku nie za dużo porzeczek. A on czekałam, aż dojrzeją, a on też czekał. I niestety okazał się pierwszy. Tak to jest u mnie z ogóreczkami. Wiecie co? Stwierdziłam, że troszkę się o te martwię, bo na tych właśnie y, ogórkach w doniczkach jakieś takie plamy są. No, będę to obserwować. Ewentualnie jeszcze spryskam jodyną. Dwa razy na dzień je podlewam, tak żeby miały dużo wody. Raniutko i po południu, znaczy pod wieczór w zasadzie.
No i tak, Lusiu, będziemy mieli śniadanko. Piękne śniadanko, Lusiaczku. Ty tego nie lubisz, ale ja już tak. Piękne ogórki, cieszę się bardzo. Oj, muszę wam coś pokazać. To jest prześliczny owad. Normalnie koliber. Bo myśmy się specjalnie umówili. To był dla was koncert. Jak spija nektar, to śpiewa. No i takie to są uroki. Kto mi powie, że tu jest nudno? Nie jest nudno. Jest cudnie. Wnusia nam zostawiają na parę dni. On się tak cieszy, jak tu jest z nami. No i my też. Musimy się sprężyć, bo to bardzo żywe dziecko. Zabierzemy go na basen do Koszęcina. Przy okazji wam pokażę. No a basen o tyle fajny, że nie ma wody chlorowanej, tylko jest ozonowana. Więc z całą przyjemnością tam idziemy pływać. Natomiast jak przyjedzie wnusiu, to muszę zebrać wszystkie moje witalne siły i, i całą swoją energię przerzucić na ten pobyt wnuczka, żeby nas ładnie zapamiętał. Tak, mój kochany koteczku, tak, tak. Ładny dzień, prawda? Jestem po śniadanku, odpoczęłam, Bałam sobie znowu szałwię, ta pięknie się przyjęła. Chyba ten ogród będzie szałwiowy. Tak mi się te roślinki podobają. Zaparzyłam sobie ziółko magiczne moje numer jeden.
Wrotycz. Teraz go piję. Zawsze go piję i zawsze go mam przy sobie. Gdy tylko źle się poczuję, on mnie ratuje. I mam nadzieję, że tym razem tak samo mnie nie zawiedzie. Jeszcze Wam coś ciekawego pokażę. Tak na zakończenie. Czy znacie tą roślinkę? Pewno tak. Geranium. Inaczej anginka. Taki domowy kwiatek. Latem stoi sobie na dworze. Miałam tego mnóstwo, słuchajcie. Tyle tego sobie rozsadziłam, ale porozdawałam na prezenty dla moich dzieci. I został mi malusieńki krzaczek, który prawie usychał. No ale już odbija i wiem, że będzie, będzie duży, potem go podzielę, będę miała więcej. A jednego roku nawet zrobiłam sobie z tego kremy. No doskonała sprawa. Jak, jak będę robiła, to podzielę się z Wami przepisem. Będę już kończyła. Mam nadzieję, że nie namarudziłam się. Jakąś taką miałam potrzebę wygadania się. To taki sprzeciw wobec tego bólu gardła. Nie zgadzam się na niego. Absolutnie. No jeszcze tak na zakończenie powiem Wam, że troszkę mnie przeraził przez chwilę ten moment lecących samolotów. A może już wojna, a ja nie wiem. Nie, nikt normalny nie chce wojen. Całuję Was mocno. Dziękuję za wysłuchanie. Przyjedzie do mnie rodzinka, a więc parę dni nic nie będę kręciła, nic nie będę filmowała, bo muszę się domem i gośćmi zajmować. Ale jak pojadą, będę miała czas, to nadrobię wszystko. Tymczasem pa, pa.